Witam Was serdecznie, kochani. Już za chwilę rozłożę karty i sprawdzimy, jaki będzie rok dwa tysiące dwudziesty szósty dla osób e, urodzonych w znaku bliźniąt. Zobaczymy, co Wam rok przyniesie, jaki to będzie dla Was rok. Sprawdzę ogólną energię, zobaczymy, co karty doradzają, wyciągnę przesłanie od aniołów i sprawdzimy główne sfery życia, czyli miłość, pracę, pieniądze i relacje z ludźmi. I już będę zaczynać. Oczyszczę karty, potasuję. Proszę, pokażcie karty, co czeka osoby urodzone w znaku bliźniąt w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Co się będzie działo u bliźniąt w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Okej. Może tak troszeczkę rozłożę karty, żebyście sobie lepiej widzieli. Chyba jest dobrze. I jeszcze anielskie przesłanie. Co wy, aniołowie, chcecie powiedzieć, przekazać dla osób urodzonych w znaku bliźniąt na rok dwa tysiące dwudziesty szósty? O, niesamowite. Ostatnio e, chyba jak wykonywałam horoskop dla e, byków, również pokazała się ta karta. E, Nie jest to ustawione, widzieliście karty, potasowałam, kart jest kilkadziesiąt i wyszła ta sama karta. Tak widocznie ma być. Dobrze, kochani, więc tak, zaczynamy omawianie. Ehm, może, może zacznę od tego, od przesłania anielskiego. Zacznijmy od tego. Piękna, cudowna karta, pozwól się obdarowywać. I widzimy anioła ubranego w różowo-złote szaty, które w rękach trzyma prezent, z wielką czerwoną kokardą. I jest to taka informacja, możecie sobie w ogóle zapisać to przesłanie anielskie na rok czasu, gdzieś w jakimś miejscu, które widzicie. Anioły do Was mówią, pozwól się obdarowywać, przyjmuj od ludzi. Nie tylko prezenty, nie tylko rzeczy materialne, nie tylko pieniądze, ale również jak ktoś będzie chciał Tobie coś załatwić, jak ktoś będzie chciał Ci w jakiś sposób pomóc, przyjmij tą pomoc. Jak ktoś będzie chciał um, coś dla ciebie załatwić, powie ci komplement, przyjmujcie. Ale ta karta bardzo często właśnie też mówi o tym, że powinna być równowaga, czyli jak bierzesz, to i także dawaj. No i tutaj na pewno każdy z Was już wie, jaką jest osobą, czy łatwiej Wam jest dawać i Wy często dawa-, dajecie kosztem siebie, czyli obdarowujecie innych, czy u Was jest tak, że Wy tylko bierzecie, tak? Chociaż myślę, że tutaj w większości, większość z Was ma problem z przyjmowaniem, ewentualnie z takim, niektóre osoby czasami przyjmują, ale się z tym źle czują, więc nad tym trzeba popracować. Bierzcie, pozwólcie sobie na to, przyjmujcie to. Nie musicie być samowystarczający. To oczy-, oczywiście w życiu w ogóle powinna być równowaga i harmonia, tak? Dawanie i branie, to każdego dotyczy. Często ludzie nie chcą brać, bo się po prostu boją, dobra, ja wzięłam, to potem będę musiała oddać. No tak to wygląda w życiu, <laughs> tak to jest. Dobrze, kochani, przechodzimy dalej. E, przechodzimy dalej. E, jakie energie u Was będą? E, wiecie co, pokazuje się dwójka denarów, więc będzie dualizm. E, będzie dualizm, czyli na zasadzie Wy możecie, mogą Wami, bo to jest tak, wiadomo jest, że w ciągu roku różne energie na nas działają. Różnie to jest, ale jak się kończy rok, można ten rok podsumować. Na przykład, nie wiem, rok się ciągnął jak flaki z olejem, na wszystko czekałam, nic się nie zmieniło, było nudno, albo było bardzo energetycznie, wiele się działo, wiele fajnych, na przykład dla mnie ostatni rok był bardzo energetyczny, bardzo dużo się działo, szczególnie od pewnego momentu. I tak też będzie u Was. Wy możecie czuć na przykład, że raz jest ruch, raz jest stagnacja, że raz na wozie, raz pod wozem. Możecie się szarpać w ogóle też z podejmowaniem decyzji różnych i z tym, w którą, którą drogą mam iść, którą drogę mam wybrać, co mam zrobić. Bo dwójka denarów bardzo często mówi o tym, na przykład chcę kupić samochód, ale jaki? Czerwony czy żółty? O, a może jeszcze w ogóle inny kolor, bo tyle jest kolorów. Albo chcę kupić samochód, ale jakiej marki? Nie mogę się zdecydować, bo podoba mi się Hyundai i Toyota na przykład, tak? Albo um, co ja mam zrobić? Nie mogę podjąć decyzji, albo chcę wybrać dwie rzeczy, a dwóch w tym momencie nie mogę. I to mogą być takie właśnie energie, takie płaszczyzny, z, z którymi wy w jakiś sposób będziecie się szarpać, yy, możecie się miotać. Yy, trudność z podejmowaniem decyzji z różnych powodów, za dużo wyborów. Karty również doradzają, abyście w ciągu roku czasu, mamy tu jakąś koleżankę, jakiegoś, jakąś muszkę, przebudziła się, Karty również doradzają, um, przyszła na karty, tak sobie pomyślałam. <laughs> No uciekaj. Um, karty również doradzają, abyście zwrócili w tym roku szczególną uwagę na sferę finansową i zawodową, a także robienie różnych rzeczy, które są związane z materią, załatwianiem różnych rzeczy. To może być też tak, bardzo często te karty, które się pokazują jako rada, mówią: zwróć uwagę, przyjrzyj się właśnie swojej pracy, relacjom, co można zmienić, czego chcesz, czego nie chcesz, finansom się poprzyglądaj, co trzeba kupić, co trzeba zrobić, gdzie trzeba załatać. Bardzo często też te karty mówią o przebywaniu z naturą, o kontakcie z naturą. Dla jednego to będzie ogródek kwiatowy, warzywny lub wyjeżdżanie na łono natury, żeby się doenergetyzować i robienie czegoś, jakieś posiadanie swojego zajęcia, swojej pasji, swojego hobby. To doradzają karty. I teraz tak, miłość. Co nam się tutaj pokazuje w miłości? W ogóle, kochani, połowa kart, czyli na sześć kart, połowa kart to są karty arkanów wielkich, więc będzie to dla Was rok ważny, rok zmian, rok wyjątkowy, rok, w którym warto na coś a, zwrócić uwagę. To niekoniecznie, słuchajcie, musi być zupełnie nowy początek czy zakończenie czegoś, ale jakieś transformacje, coś będzie wy, wybijało, czymś trzeba będzie się zająć. I teraz tak, na miłość pokazała się karta yy, cesarza. Yy, karta cesarza jest wielowymiarowa. Już chyba o tym mówiłam, ale pamiętajcie o tym, że to czytanie jest ogólne. Nie z każdym może rezonować. Zakładając, że czytania kart sprawdzają się w dziewięćdziesięciu procentach, z dziewięćdziesięcioma procentami Was będą rezonować idealnie, a z niektórymi osobami w ogóle, czy po części. Każdy z Was jest inny. Poza tym tutaj robimy takie, mamy tylko główną informację w postaci jednej karty na daną sferę, a jak ja wykonuję horoskop, czytanie kart na rok czasu, to tych kart jest więcej, tak? Więc tutaj mamy tylko takie jakieś dominujące informacje. Nie są to czytania indywidualne, więc tutaj też nie będzie jakoś bardzo dużo informacji, tylko chcę Wam przybliżyć, jak na ten moment karty widzą Waszą przyszłość w ciągu roku czasu, która oczywiście może się zmieniać. Pamiętajcie również o tym, że karty nie są wyrocznią, one nie mówią, jak będą, one mówią, jak widzą w tej chwili przyszłość, w jakim kierunku ta przyszłość może y, zmierzać. I y, Również dają wiele informacji, jak można coś zmienić lub po prostu chcą zwrócić na coś uwagę. I teraz tak, już powtórzę <laughs> po raz któryś, że w sferze miłości macie cesarza. Co to może oznaczać? To może oznaczać to, że macie lub będziecie mieli silnego partnera, dominującego, czy silną partnerkę dominującą. Również to może oznaczać, że wy jako silny partner lub partnerka jesteście dominujący. Teraz jest kwestia tylko taka, u kogo ta dominacja, jaka ona będzie. Czy ten cesarz będzie rządził z miłością, sprawiedliwie, czy będzie tyranem, czy przerodzi się w złego takiego króla, złego cesarza, po prostu tyrana. Bardzo często cesarz mówi o tym, mam kogoś w miłości, mam partnera czy partnerkę, ale nie ma tutaj równowagi i harmonii, ktoś tam dominuje, ale na przykład jednym może być z tym dobrze, drugim niekoniecznie, ale ten partner może być takim dobrym partnerem, pomocnym, ale nie umiejącym okazywać uczucia lub nie umiejącym okazywać uczucia tak, jakbyśmy tego chcieli. Bardzo często też ten cesarz, kiedy mi się pokazuje na miłość w danym znaku, mówi o tym, że energia męska po prostu rządzi, więc bez względu, tak jak jest u Was w relacji, tak, energia męska rządzi. To nie musi być koniecznie mężczyzna, bo może być kobieta, która ma taką energię, czy może być w relacji, gdzie są dwie kobiety, jedna kobieta ma więcej energii taką, którą można by dopasować do męskiej, czy stereotypowo, lub ona rządzi, dominuje. I teraz kwestia, jakie będą te rządy i czy ty się w tym będziesz dobrze czuć w tej relacji. Bo możesz czuć się zdominowana. Czasami też, kiedy pokazuje się ten, ten cesarz, to on mówi właśnie o znalezieniu partnera, partnerki w życiu. To jest informacja dla osób samotnych, ale czasami też jest to taki znak, że w twojej relacji dominuje w jakiś sposób tata, bez względu czy żyje, czy nie żyje. Może po prostu dominować niekoniecznie partner, a ojciec. Wtrącać się, mieszać, albo być obecny w twojej głowie, w twoich uczuciach, nawet jak jest daleko lub już nie żyje. Więc to są kwestie, które, którym warto jest się przyjrzeć, jak to jest u ciebie.
A jeżeli chodzi o relacje z ludźmi, pokazuje się karta wieży, więc ym, mogą się po prostu pewne relacje rozpaść. Może być tak, że karta wieży nam mówi o jakimś procesie, tak? O tym na przykład, że może być kłótnia, może być jakieś nieporozumienie, coś runie, przejrzycie kogoś, zobaczycie, jakaś relacja może wam już nie pasować. Nawet w przyjaźni być może utrzymywaliście wiele lat bliską relację, a teraz dochodzicie do wniosku, kurczę, no ja już nie mam o czym z nią rozmawiać, to już nie jest to, ona mnie drażni na przykład. Ludzie, my jako ludzie się zmieniamy i coś, co fajnie funkcjonowało kilka lat temu, już w tej chwili może być do niczego, wręcz może nas wkurzać, irytować, przeszkadzać. Więc ta karta wieży może mówić o tym, że jakieś relacje runą, że zobaczycie je inaczej. Mogą się zakończyć lub mogą być nieporozumienia, może być to jakiś taki proces. Może być po prostu tak, że będziecie mieli taki kłótliwy okres, wy będziecie się kłócić albo otoczenie się będzie kłócić i będzie was na przykład w to wciągać, więc na to warto zwrócić uwagę. W sprawach zawodowych, w sprawach pracy bardziej pokazuje mi się u Was w ciągu roku takie intelektualne podejście, czyli podchodzę do pracy, robię co mam robić i do widzenia. Możecie być w ciągu roku czasu też oceniani, krytykowani. Możecie wy wykazywać taką trochę chłodną postawę do pracy na zasadzie praca to bardziej praca niż pasja. I wy tak możecie być traktowani, po prostu bardziej tak surowo, o, takie relacje mogą być w pracy z przełożonymi, z ludźmi, dominować na zasadzie tylko wymiana, co mam zrobić. No, często też tutaj wiecie, ten, a ten as mieczy, on jest różny, bo on zarówno może mówić o komplementach, o pięknych, cudownych słowach, które możecie usłyszeć w pracy, ale równie dobrze może mówić o um, jakiejś naganie, skrytykowaniu, ocenieniu, o jakiś, yy, może na przykład o tym mówić, że czegoś się nauczycie w pracy, przejdziecie kurs, szkolenie, a równocześnie to, że na przykład yy, ktoś was nie dopuści, nie pozwoli wam pójść na to z jakichś tam powodów.
Więc tutaj też bardzo często jak taka, takie ustawienie kart się pokazuje, to ono mo-, może mówić o różnych rzeczach. I, i, i teraz tak, w zależności od tego, jak u Was jest, u każdego z Was, może być po prostu różnie. Tutaj trzeba by było właśnie się dopytać, jeżeli kogoś to interesuje, w takich indywidualnych czytaniach, bo dla jednych to będzie nowa praca, dla kogoś innego to będzie zakończenie etapu zawodowego. Na pewno tutaj szykują się zmiany, ale mówię, dla jednych to może być awans, dla innych to może być zakończenie etapu zawodowego, bo Wy odejdziecie lub po prostu pracodawca z Wami zakończy ten etap zawodowy. Może być tak, że pozostanie w obecnym miejscu pracy, ale właśnie jakiś awans, docenienie, krok do przodu, więc tutaj em, trudno jest jed-, tak bardziej jednoznacznie pokazać, powiedzieć. Możecie też się właśnie czegoś uczyć nowego, mieć kursy, szkolenia, studiować, a może chcecie w ogóle zmienić pracę, więc studiujecie, uczycie się nowych umiejętności. Em, możecie także wy kogoś szkolić, douczać, a może być w tym samym czasie to i to. I jeżeli chodzi o sprawy finansowe, to teraz tak, to będzie taki bardzo różny rok u Was. W ogóle macie koło fortuny, więc, um, więc może być tak, że jakieś sprawy będą się pojawiać z przeszłości na zasadzie historia kołem się toczy. I jak już ktoś chodzi po tej ziemi więcej lat, to pewnie macie takie doświadczenia i przemyślenia, kurczę, znowu to samo, to już miałam w swoim życiu, to już przerabiałam, po raz kolejny coś się tam dzieje i tak się będzie u Was działo w finansach. To zarówno może dotyczyć spraw finansowych pozytywnych, jak i negatywnych. Możecie mieć poczucie, że w ciągu roku czasu będzie raz u Was tak jakby na wozie, raz pod wozem, raz lepiej, raz gorzej. Może być tak, że będzie dużo pieniędzy przypływać, a jednocześnie dużo odpływać, bo nie wiem, są kredyty czy jakieś inne wydatki. A też się u Was szykuje podróż, więc też dlatego, że ta karta koła fortuny, tak jak robiłam już w tej chwili trzeci horoskop, to po raz trzeci się, z tego co pamiętam, powtórzyła się ta karta w tym samym miejscu na pracę, jeżeli się, jeżeli się nie mylę. W każdym bądź razie szykuje się u Was wyjazd, podróż.
Może być to, możecie w związku z pracą częściej jeździć lub do pracy jeździć. Możecie wyjechać na wakacje, za granicę, gdzieś częściej jeździć, mieć ochotę jeździć. Karta także świata, czy karta na przykład koła fortuny, ta związana z poruszaniem, te karty związane z transportem, z podróżowaniem, szczególnie w sferze finansowej, mogą też mówić o zakupie auta, o wyjazdach, wycieczkach, o wycieczce życia, o ważnej podróży, o częstych wyjazdach, ale także o zakupie auta, sprzedaży auta, zakupie auta. Mm, czyli bardziej mi to się tak u Was pokazuje, tak najmocniej w sferze finansowej, powroty jakieś, po, znowu możecie powiedzieć, kurczę, jak w kalejdoskopie, to już przeżywałam, to już u mnie było, to znowu powraca w życiu. Mm, zarówno w tym pozytywnym, jak i negatywnym aspekcie. No i właśnie z jednej strony na przykład może przypływać dużo pieniędzy, z drugiej strony e, dużo wydatków, albo właśnie raz bardzo dużo pieniędzy, raz mało, szczególnie u osób, które mają jakieś swoje biznesy, czy na przykład ktoś ma pracę, a czasami jeszcze ma jakieś dodatkowe źródło, w którym właśnie może być tak raz bardzo dużo pieniędzy, a raz nic lub mało. Tak to mi się, kochani, pokazuje dla Was ten rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Dobrze, kochani, będziemy powoli się żegnać. Ja Wam oczywiście życzę, aby ten rok dwa tysiące dwudziesty szósty obfitował w same najlepsze rzeczy, w miłość, pieniądze, zdrowie, szczęście, radość, dobre relacje z ludźmi. Przyciągajcie wszystko to, co chcecie. Cieszcie się życiem. Jeżeli ktoś by chciał skorzystać z takiego indywidualnego czytania, to zapraszam, pod filmikiem są wszystkie linki. To cóż, ja się żegnam. A, napiszcie jeszcze w komentarzu, jak z Wami rezonuje ten horoskop, czy Wam się podoba, czy nie. Będzie mi bardzo miło, a w ogóle byłoby super, gdybyście za rok napisali, jak, jak Wam minął ten rok i na ile w Waszym przypadku sprawdziło się to czytanie. To ja się żegnam, cieplutko pozdrawiam, życzę wszystkiego dobrego.